Siemaneczko, ja jestem Figo, dzisiaj ze mną jest...
Molpik!
I dzisiaj sobie będziemy grali w Minecrafta na, na, na serwerze. Wiem, miał być Minecraft Hardcore, ale dzisiaj, ale nie, dzisiaj nie będzie. Eee, pamiętajcie, żebyście subskrybować mój, żebyście subskrybowali mój kanał, tak jak i Molpika, i zostawiajcie u nas łapeczki w górę. Mm, no i teraz wbijamy, wbijamy na serwer mm, z Molpikiem i co Molpik dzisiaj będziesz chciał porobić?
No. Tak, bo ja mogę sobie, ja robię książkę na ostrość jeden i może coś jeszcze będzie, okej?
Okej. Ja mam dobrą kuszę.
No nie, nie ma nic jeszcze, a mnie nie ma na serwerze jak coś.
Ja wbijam.
Mnie, mnie, mnie nie ma na serwerze.
Oj. Wszedłem, wszedłem w Aternosa przypadkowo. Dobra, wchodzimy w Minecrafta, widzowie. Tu, tu jeszcze raz dołączamy i musi się udać. Dołączaj do świata.
Ale
Jesteśmy, widzowie! O, i tu mamy takiego małego ziomka. Małego pig, pi, pigmena mamy.
no bo ja, no bo ja byłam przez chwilę w Netherze i akurat
No i wyszedł, wyszedł za Molpikiem. Za Molpikiem wyszedł, jednym słowem. Molpik, jak myślisz, chciałbyś zrobić pojedynek diaksów?
no.
Szukania? Bo my, widzowie, mamy już diaksowe e, rzeczy.
No.
Ja mam takie diaksowe rzeczy z tego powodu, że ja zwiedzałem fortecę. A Molpik tak trochę mniej zwiedzał, ale tu na razie są, są takie skrzynie i, by, i będziemy e, na, na, na tym odcinku będziemy trochę diaksów zbierali i trochę będziemy zaczęli już mur robić, taki.
No.
Będziemy zaczynali już taki mur robić.
Dawaj, ja, ja, ja.
Ale a teraz na razie będziemy robili, a wieczorem będzie, na, na, wieczor, na wieczornym odcinku będziemy dokończali magazyn, cały domek.
No. U mnie też będzie wieczorny odcinek, ale postaram się zrobić, bo nie wiem czemu.
No, u Molpika też będzie. Molpik się będzie starał, tylko nie, tylko nie wiemy, czy wszystko wyjdzie.
Dobra, chodź na dół, bo ja już jestem, czekam, aż będziemy kogoś diaksy. Ja, ja już jestem.
Okej. W ogóle ja mam kilof jedwabny dotyk.
Ej, a, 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 ej, a, a przyniesiesz dla mnie jedzonko? A przyniesiesz dla mnie jedzonko?
Jakby tak się, do, tak się dobrze składa, że ja mam dużo jedzonka, bo placki dyniowe mam, bo wykupiłem od jednego villagera. Tylko jeszcze muszę iść do tamtego domku, bo tam jeszcze dużo, tam może być jedzenie, bo tam dużo rzeczy jeszcze zostawiłem.
Dawaj, idź tutaj na dół.
I widzę, będziemy robili z Molpikiem pojedynek diaksów. I o co, o, o jaką stawkę gramy?
E, kto będzie miał więcej diaksów, ten, bie, te, ten bierze wszystkie diaksy.
Okej, okej, okej. Spoko. Ale ty ma...
A, a, a masz jedzenie?
Aha, dobra.
Bo to jest moja skrzynka.
A dobra, tu, ej, ty masz tu jedzenia. Ziomek. Ja mam tam dużo.
A zapomniałem, ja...
Ja, ja mam tam tylko kobla.
A, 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 a mogę przepalić? A mogę przepalić?
Poczekaj, muszę moje żelazo... Muszę żelazo wyjąć. trzydzieści. No wziąłeś.
A, a ty masz jeszcze w skrzynce miałeś.
Znów wziąłeś. No. Te, rzuciłeś sobie pod nogi.
No już.
Czemu mi dałeś sześć?
Ta jeszcze skrzynka.
Tam było trzydzieści.
No, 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 no bo jeszcze go, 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 golemom dałem wszystkim. Ja golem.
Aha. A to miało być wszystko. Chciałem, żebyś dał mało golemom. Tego typu z piętnaście, a nie dwadzieścia cztery.
Tak.
Aha, tu są jeszcze dwanaście, odłożyłeś. Widzisz, ile tu mamy złota?
No.
Bo to było ze wczorajszej fortecy. I tu muszę sobie hełmik zrobić, bo ja hełmiku nie mam. Dobra, przepalamy. E, ja mam ziemniaki. Dobra, ja już, ja już mogę iść kopać, tylko... Muszę sobie hełmik.
No, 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 no to ty idź ustalaj, gdzie będziemy kopać.
Okej, bo ja muszę sobie trochę seta zrobić.
Ty dopiero...
Buciki się całkiem jeszcze dobrze trzymają, więc sobie prawie całego nowego seta zrobię. Prawie cały nowy secik. Dobra, bierzemy to, jak mi się skończy. O nie, spodenki mogłem zrobić, a nie klatę.
Masz chrupki.
Ja już idę kopać.
No.
No, ale nie, jeszcze nie kopać, tylko pokaż, gdzie będziemy
I widzowie, patrzcie, jak robię łoterki. Patrzcie, jak ładnie robię.
Ale ty musisz tak głośno mówić?
kopać.
Co, co mówiłeś, Molpik?
Co?
Mówi, coś mówiłeś.
Nie, mówimy, że, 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 że żebyś, żebyś nie szedł kopać.
A, okej.
Zginąłem! A, bo ja chciałem złapać się tam na dole i zginąłem.
Okay. E, co tam się stało? A tam wodę wylałem, bo mi się wylała tam. Bo chciałem łoterka zrobić. Ale łoterki z dużej wysokości mi nie służą.
A, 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 a mi służą. Czasami.
To czemu mi tu zro... Czemu to jest taki długi tunel? Przecież ja skręcałem tu, mój nie, ten, ten tunel nie był taki. Aha, to jest coś takiego. Jesteśmy w swoich tunelach, jakich byliśmy wcześniej.
No, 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 no bo tam masz te. No bo tutaj ma jeszcze tam prosto ja kopałem. Dalej.
Aha, a swoimi zawijasami tu będę leciał. A, bo tu jest lawa, wymijamy lawę.
No to ja idę jeszcze Ej, ej, a, ej, a, a, a ty ustaw, gdzie będziemy kopać, okej?
Ja już sobie kopię na spokojnie.
Nie, nie możesz kopać.
Czemu?
No bo, no bo, no bo rywalizujemy.
No i to, no i kopiemy się w, kop-, w tych miejscach, co się kopaliśmy wcześniej.
No tak, ale, ale jeszcze nie możemy. No, no bo, no bo, no bo, no bo zaczynamy w tym samym czasie.
Okej, to na ciebie tu czekam.
No, to...
Czekam na ciebie. Już? Dobra, to już kopiemy.
Nie, poczekaj, poczekaj. Powiedziałem, że no, i czekaj, powiem ci kiedy.
Powiedziałeś już.
Bo, bo jest... Okej.
Widzowie, zaczynamy, wygramy to.
Powiem, no, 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 no i już możesz kopać.
I kopiemy. Widzowie, kto szybciej, to, to znajdzie więcej diaksów, ten wygrywa wszystkie diaksy.
No, no, na takiej zasadzie kopię.
<coughs> No tak, na takiej zasadzie. Pierwszy fil-, pierwszy, fi-, na początku filmik się pojawi Molpika dzisiaj z rana, a potem się u mnie pojawi.
Ej. A, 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 a jaki masz kilo?
E, jeden diaksowy niezniszczalność jeden i drugi diaksowy jedwabny dotyk.
A, no, no bo ja mam je- jeden tylko yy, diamentowy, yy, w, w wydajność dwa.
Aha. E, to szybko kopię. Ma wydajność. Creeper! Znalazłem moją szachtę opuszczoną! Diaksy! Boro, chodź do mnie!
Diamenty?
Proszę cię, chodź do mnie! Znalazłem opuszczoną kopalnię tą dużą.
No to będziemy tam szukać.
I mam diaksy. Jeden diaksik, drugi diaksik, trzeci diaksik, czwarty diaksik. Cztery diaksy.
To ja wszystkie diamenty, których ja nawet nie znajdę ani jednego.
Znalazłem dużą opuszcz... Boro! Boro! Ty, ty, ty musisz do mnie przyjść, ziomek. Ja muszę się kilnąć, bo muszę po pochodnie.
A, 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 ale ja mam iść ciągle prosto?
Nie, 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 nie tam ciągle prosto. Zmień trochę kierunek. Ja muszę, ja muszę sobie... Ja muszę się wrócić do tamtego domku, żeby sobie coś zrobić, bo to nagle creeper i obok żelaza były diaksy w ogóle. Ile tu jest wungla? dwadzieścia dwa wungla, o dobra, dwadzieścia dwa wungla. I z tego sobie będę robić pochodnie. Tylko gdzie są pochodnie? A jakby drewno, drewno, drewno. Dobra, tu i będę zaraz robił pochodnie. Ja wiem, gdzie to jest.
O, już mam.
To opuszczona kopalnia jest super. Robię sobie, robię nam pochodnie. Stak pochodni, stak i dwadzieścia cztery. Ja już do ciebie idę, ale widzowie widzieliście to od razu diaksy. I opuszczona kopalnia to trzeba mieć naprawdę farta. Ale, ale my z Molpikiem wczoraj też rywalizowaliśmy i znaleźliśmy po tyle samo. Mogę się do ciebie tepnąć?
No, ale poczekaj, bo ja nie wiem, czy jestem w dobrym miejscu.
Jesteś w dobrym miejscu. I tu znalazłem diaksy. Tu się, tu byłem, tu byłem, tu byłem. Trochę prosto. Ale tu nie chyba, tu nie byłem. To było tu, a to było tu.
Tutaj.
No i widzisz. Ty idzie, ja i ty, dobra, ja za tobą, żeśmy się później nie zgubili. O, z, złoto! Ale tak mamy dużo złota, więc nam złoto jest niepotrzebne. Rozdzielamy się, okej? Okay? Mówię, żeśmy... Diaksy!
No nie, no ja nie, ja nie będę ani jednego.
Wiedźma mi rzuciła poty.
Ja mam pochodni.
Ziomie, ja mam już siedem diaksów.
Jak ja nie mam pochodni nawet.
No to chodź do mnie, to ci dam, bo ja mam stak ponad.
Ona ja ma, ja już sobie robię.
No dobra. A ja mam pół serduszka. Zaraz będę mieć. Bo mnie, bo mnie wiedźma rzuciła potą, której nie lubię. I mam spo, i rzuciła mi slow motion. Spowolnienie. Masz diaksy, czy co? Aha.
Nie, to będzie.
No to okej. Rób jak wolisz. Ja się ja idę gdzie indziej.
No na razie.
<coughs> Widzicie, widzowie? Dzisiaj na odcinku będziemy sobie zwiedzali Mineshafta. Diaksy kolejne.
Pokaż. Ej, no, no to...
Tu.
Ja, ja nie znajdę ani...
No daj mi, no ja je wykopałem.
Nie no,
Ile, ile masz diaksów?
a, a trzymaj.
Ile masz?
Sorry, bo zabrałem. Trzymaj.
Potem, potem, jeśli ty, ja mam piętnaście, jeśli ty znajdziesz, e, jeśli ty możesz jeszcze, jeśli, jeśli ty ze mną wygrasz, to zgarniasz wszystkie. Ale gramy ten, kto, ten, kto będzie mieć więcej, e, zgarnia wszystkie.
No tak.
No.
Tylko, że ja, tylko, że ja nie zgarnę, ja nie, nie mam wszystkiego.
Kolejne diaksy.
I siedemnaście diaksów. Kolejne dwa zdobyłem. Ale stoję swoimi ścieżkami. Tutaj, tutaj jest dużo diaksów mega. W tej mineshafcie. Ja myślałem, że tu w ogóle nie będzie diaksów. Tylko w tej e, skrzynce. O, lapis.
Też mogę.
Mm, dwadzieścia jeden lapisu. Nie, ślepa uliczka. O, no i dobra. Ale będzie robienie. Ja sobie je zostawię. Ale mam...
A ja nie będę miał ani jednego, no. Co to ma być?
Lapis. O, twój nick widzę. Ogórek we mnie nawala. Wybuchaj, ogórku. Teraz będę musiał pójść, ale nie teraz. Skąd ja mam końcówkę? Aha, dobra, bo to jest ten mój miecz jeszcze. Wyrzućmy niepotrzebne itemki. Dobra, to jest tak.
Tak, ej, jest problem. Przyjdź do mnie.
Czym?
Przyjdź.
Ale, no dobra, już do ciebie idę. Bo ja chyba nawet wiem, gdzie ty jesteś. Ta, widzę cię. Co?
Jest problem.
Jaki problem?
Krew mi leci.
Jaki chłop? Chłopie, ty zawoła, zawołałeś mnie tylko do tego, żeby, żeby ci powiedzieć, że krew mi leci.
Krew mi leci.
Już to jest tego tyle redstone'a, że mi się go nawet nie chce zbierać, bo wczoraj zebrałem z ponad stak. Może sobie jeść ziemniaczki.
Ja, ja już ja już nie wchodzę do tej kopalni, bo ja tu nic, ja, bo ja po prostu co to jest.
Jaki ziom! Widzowie, wy go słyszycie? Masz szansę, że znaleźć diaksy, a ten, a ten, a ten od razu się poddaje. No co za ziom. O, ja tu wywaliłem śmieci. No tu, ja tu śmieci moje wywaliłem.
O, a,
Tu nic nie ma. No nie.
a, a, a ja biorę to, no.
Bo ja chciałem tą skrzynkę znaleźć. I chyba zaraz ją znajdę. O, lapis. Zaraz go wykopię. Siema, Klipcio. Elo, wybuchaj. Drugi Klipcio. Elo, Klipcio.
O, To część kopalni.
Pat. Który masz poziom doświadczenia?
Nie wiem.
Ja mam szesnasty dopiero co teraz biłem. O, ja tu byłem. Nie, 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 sorry, ja tu nie byłem, sorry. Tu...
Skrzynia! Name tag! Name tag!
Daj jednego name taga, bo ty już masz.
Ej! Zabrałeś name tag!
A no? Tak, rzeczywiście. Patrz, ile creeperów. Bo ty masz już jeden name tag. Mogę wyłowić.
Wiem, ale to jest...
Staki dwadzieścia dwa lapisu. A muszę właśnie potrzebne itemy. Wywalam te tory. Wywalam płotki. Wywó-, wyrzucę tego kobla. Wyrzucę to. Tarcza mi się jeszcze przyda. Mm. To mogę sobie zostawić jako jedzonko. I to chyba jeszcze tylko wagonik i to będzie wszystko. Myślałem, że tam będą diaksy, bo to jest duża szansa tam, żeby były diaksy.
Ja będę miał, bo ja ciągle znajduję inną część kopalni.
No właśnie, ja tu znalazłem parę części, tylko że ja ich jeszcze nie zwiedzałem.
No, bo jest za mną. No bo jest za mną.
Dobra, tu już tej lawy nie ma. Dobra, widzowie, lecimy na potęgę. O, exp. Aha, dobra, bo, to, bo tu byłem. Bo tu było to obok, ale ja tu nie wchodziłem. No, ja chcę przejść obok tej wody. Diaksy. Jeden diaksik, drugi diaksik, trzeci diaksik, czwarty diaksik. Jupi! dwadzieścia jeden diaksów, ale jak ja to robię? Ale nawet nie wiedziałem, że mi się... Ja myślałem, że to ty mnie ograsz.
Słucham!
Ale nie wiem, co ja tu robię.
Mam, mam, mam diaksy.
Ile?
Idę. Mam diaksy.
Ile masz diaksów?
Nie wiem, ja poczekaj, bo się chronię. Poczekaj.
Dobra, widzowie, Molpik zaraz przyjdzie, a ja tu sobie kopię. Na tym poziomie jest dużo diaksów. Ale obok lawy diaksy są bardzo możliwe. Ale widzę, gdybyśmy mieli fortunkę. To by było dopiero, to by dopiero było coś. Tu nic już nie znajdziemy. Więc możemy stąd się wynosić. Tu byliśmy, tu byliśmy.
Idziemy do Molpika, widzowie.
Ja już będę musiał kończyć.
Okej.
No to bo mi się wydawało, że to najwięcej.
Czyli wygrałem i zgarniam wszystkie diaksy.
A, ale, ale ja nie mam ani jednego.
No to czyli zgarniam wszystkie diaksy.
Tak.
A się boję, że ty mnie zrzucisz do lawy, więc zmieniłem miejsce.
To na, na wychodź na powierzchnię.
Ile obsydianu?
O.
To się ki- to ja mogę cię kilnąć.
Czekaj.
Weź się w lawie spal.
Poczekaj, bo będzie trzeba przyjść później.
No.
A, widzowie.
I widzowie tutaj.
No to ja ginę, bo dlatego zajmuję.
I tu widzowie kończy się odcineczek. Na początku się u Molpika pojawi, a potem u mnie. Ja żegnam się z wami bardzo serdecznie. Jeszcze na wieczór nagram odcineczek. Molpik, pożegnasz się z widzami? Pa!
Do następnego odcinka, pa!
Do następnego odcinka, pa widzowie!
Skakuję do lawy. Skakuję do lawy.
<laughs>